Hej, jeżeli chcecie się dowiedzieć, z czym wiąże się studiowanie biologii, zapraszam. I uwaga, dzieci nie powinny oglądać tego filmu. Może zacznijmy od tego, jak to się stało, że w ogóle trafiłam na studia biologiczne, bo ja zawsze lubiłam biologię, przyrodę, byłam bardzo dobra z tych przedmiotów i ogólnie interesowałam się zwierzętami, przyrodą, naturą. No i w rodzinie były takie głosy, no, że skoro Kasia lubi e, przyrodę, biologię, no to powinna iść na medycynę albo na weterynarię. No ale niestety przeszkoda zawsze była taka, że mnie bardzo obrzydza krew, wnętrzności, strzykawki, wiecie, skalpel. To wszystko po prostu wzbudza we mnie takie, o, aż drgawki, więc od razu ja wiedziałam, że nie ma mowy, żebym szła czy to na medycynę ludzką, czy to na zwierzęcą, więc te kierunki od razu odpadały, mimo że ja się bardzo dobrze uczyłam, ja byłam takim trochę kujonkiem i dostałabym się prawdopodobnie na te, na te studia, wiecie, takie prestiżowe. No ale jakby no, no nie, bo nie miałam predyspozycji, brzydziłam się, wiecie, wnętrzności wszystkiego, więc te kierunki w ogóle odpadały. No więc poszłam na biologię. Ja do liceum chodziłam pod Warszawą i tam krążyła taka opinia, że jeżeli ktoś chce iść na kierunek przyrodniczy, no to powinien wybierać S G G W, bo takie czołowe uczelnie, jeżeli chodzi o tego typu kierunki w Warszawie, to jest właśnie S G G W i U W, czyli Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, ona jest na Ursynowie, i U W, Uniwersytet Warszawski. A dlatego właśnie raczej skłaniano się ku S G G W, ponieważ uważano, że na S G G W jest bardzo dużo praktyki, a na U W raczej jest praktycznie sama teoria. Słuchajcie, ja nie wiem, jak jest na U W, taka krążyła opinia i z czymś takim się spotkałam, natomiast nigdy potem nie rozmawiałam z żadnym absolwentem biologii, em, który uczył się na U W, więc dokładnie nie wiem, jak to wyglądało, ale rzeczywiście jak poszłam na studia na S G G W, no to tej praktyki było bardzo dużo. No i jak jesteście na studiach, to większość przedmiotów jest podzielona w ten sposób, że z danego przedmiotu są wykłady, a potem ćwiczenia. No i w zależności od tego, jakiego rodzaju e, macie przedmiot, no to różne są ćwiczenia. E, niektóre ćwiczenia były w terenie, mieliśmy wyjazdy terenowe, niektóre ćwiczenia, zresztą bardzo dużo ćwiczeń, e, to były zajęcia w laboratoriach. Miałam zajęcia w laboratoriach chemicznych, analitycznych, genetycznych, mikrobiologicznych, no najróżniejszych. No i na drugim semestrze moich studiów pojawił się taki przedmiot jak anatomia zwierząt. I ćwiczenia z tego przedmiotu odbywały się w prosektorium zwierzęcym. I z reguły na studiach jest tak, że żeby zdać jakiś przedmiot albo żeby w ogóle być dopuszczonym do egzaminu z danego przedmiotu, trzeba być na ćwiczeniach, po prostu trzeba mieć obecności. Oprócz oczywiście obecności, w zależności od rodzaju zajęć, czasami są jakieś kolokwia, czasami jakieś prezentacje, różnie to bywa, ale no być na ćwiczeniach trzeba zawsze. Chyba było, że dwadzieścia procent można mieć nieobecności, a tak to po prostu obecność na ćwiczeniach jest niezbędna do tego, żeby w ogóle móc podchodzić do egzaminu. No więc nie było opcji, żeby nie chodzić na zajęcia w prosektorium zwierząt, mimo że dla wielu było to trudne, stresujące, No to trzeba było, po prostu. Prosektorium znajdowało się na Wydziale Medycyny Weterynaryjnej i wiecie co? Pierwsze wrażenie nawet nie było takie straszne, bo ja się bardzo stresowałam, jak to będzie, że wiecie, od razu ma się w głowie takie wyobrażenia, że gdzieś w piwnicy, ciemno, jakieś tylko przygaszone światło, ale nie, to była duża taka przestrzenna sala, cała jedna ściana taka ogromna była w oknach, więc było tam jasno. No, tylko pierwsze, co tak uderzało, to zapach. Tylko na szczęście to nie był zapach, wiecie, tych rozkładających się rzeczy, tylko zapach formaliny. No bo skoro mamy jakieś, ja będę mówiła często preparaty, e, zamiast, wiecie, części zwierząt, zwłoki, zostajmy przy preparatach. E, żeby te preparaty nie psuły się, muszą być jakoś zakonserwowane, więc często używa się właśnie formaliny. No i formalina ma bardzo taki nieprzyjemny, charakterystyczny zapach, on potem, wiecie, zostaje na ubraniach, to jest o, takie obrzydliwe. No ale pocieszające było to, że jak się tam wchodzi, no to nie śmierdzi tym, że tam są, wiecie, jakieś rozkładające się zwłoki, preparaty, tylko właśnie ta formalina, więc takie pocieszenie. Na szczęście większość zajęć nie była taka straszna, jak myślałam, bo zajęcia polegały na tym, że danego tygodnia omawialiśmy konkretny układ, na przykład układ rozrodczy, pokarmowy i tak dalej. No i na przykład jak omawialiśmy układ trawienny, no to polegało to na tym, że wiecie, na takich dużych, metalowych, zimnych stołach leżały właśnie preparaty. No i te preparaty to często było na przykład właśnie w przypadku omawiania układu pokarmowego, na przykład przedżołądki krowie, czyli takie, wiecie, no te przedżołądki takie rzucone na ten stół, nie to, że w jakimś tam szkiełku i tak dalej, tylko tak, no w cudzysłowie, no na żywca, nie wiem jak to powiedzieć, no można było tego dotknąć, jakby to było takie bardzo bezpośrednie, ale jednak to były tylko, wiecie, jakieś organy, części tych zwierząt, i to było trochę takie łatwiejsze do przejścia, bo tak można sobie to porównać, jak się idzie do mm, sklepu mięsnego, no to jakby, no to jest takie dla nas trochę normalne. Natomiast jeżeli ktoś by nas zabrał do rzeźni, no to moglibyśmy mieć problem, mimo że to jest no, praktycznie to samo, jednak wiecie, tak podświadomie to trochę inaczej wygląda, więc jeżeli byliśmy w tym prosektorium i były tylko właśnie jakieś tam pojedyncze organy, no to to było jeszcze do przejścia. No i właśnie podczas takich jednych zajęć, właśnie podczas zajęć z trawienia, wydawało się, że nie będzie tak źle. Ja w ogóle na tych zajęciach siedziałam jak na szpilkach, wiecie, taka cała spięta, zestresowana. Ja nic nie jadłam wcześniej, po prostu nie mogłam. Potem długo po zajęciach nie mogłam nic jeść. No bardzo to przeżywałam. To było naprawdę okropne. Na szczęście trwało tylko jeden semestr. No ale właśnie były takie zajęcia, że wydawać by się mogło, że nie będą takie straszne. No bo właśnie na początek były położone przedżołądki krowie. Było to dosyć ciekawe, bo one mają bardzo ciekawą strukturę. Nawet tam patrzyłam tak dosyć intensywnie, bo zwykle na tych zajęciach ja na te preparaty Patrzyłam y, tylko tyle, ile musiałam, a resztę czasu po prostu patrzyłam na y, wykładowcę albo gdzieś tam, wiecie, na swoje palce, albo w podłogę, y, albo na tam, nie wiem, za okno, a na te preparaty patrzyłam, no, jak najkrócej mogłam. No i właśnie, mieliśmy pokazane te przedżołądki krowy, to było nawet interesujące, ale nagle na salę wykładowca wprowadził ogromny, nie wiem, trzy czterometrowy stół, na którym leżały jelita końskie. I to było tak obrzydliwe, bo wiecie, jak są jakieś tam przedżołądki krowie, czy jakiś tam żołądek jakiegoś drapieżnika, to to wszystko jest takie no dosyć małe i właśnie do przejścia, a te flaki końskie były ogromne. W niektórych miejscach to jelito grube to było dosłownie takie, bo wyobraźcie sobie taką, wiecie, furę tych flaków na stole przed wami. O Jezu, to było obrzydliwe. Ale jeszcze nie najgorsze. Kolejny preparat, który wzbudził we mnie podobne emocje, chyba nawet gorsze, um, był pokazany, kiedy omawialiśmy układ rozrodczy i omawialiśmy sobie poszczególne etapy rozwoju płodu. I okazało się, że nasza uczelnia dysponuje takim eksponatem podobno jeszcze sprzed wojny, z warszawskiego zoo. I ten preparat to był słój gdzieś takiej wielkości, w którym zanurzony był płód małpy. I ten płód to nie był dwutygodniowy płód, to nie był dwumiesięczny płód, tylko płód, który już, wiecie, on zaraz miał wyjść na świat i się urodzić. Więc no wrażenie było, i to był chyba, nie jestem pewna, ale chyba to był szympans, więc no wrażenie było takie, jakbyście w słoju mieli niemowlaka. No to, to było dosyć traumatyczne, wiecie, to ten płód był zanurzony w tej formalinie, właśnie ten słój. O, to, no, to było takie uderzające, bardzo, bardzo niesympatyczne przeżycie. Kolejna rzecz, którą zapamiętałam, no wiecie, na wiele lat, ja miałam te zajęcia kilka lat temu, to było przy okazji zajęć, gdzie omawialiśmy sobie zmysły. No i doszliśmy do zmysłu wzroku. Ja nie wiem, o co chodzi, ale mnie aż po prostu tak o, ściska, jak na przykład myślę o operacjach na oku, na to, że jakaś igła wchodzi do oka, że ktoś dotyka oka, to dla mnie jest po prostu takie och, obrzydliwe. No i właśnie na tych zajęciach em, pani doktor, która nam prowadziła zajęcia, wyciągnęła oko krowie, no i co, no z wierzchu to wiecie, no taka kuleczka, gałka. No ale my przecież byliśmy studentami, to dla nas było za mało i pani doktor chciała nam pokazać, jak to wszystko w środku wygląda, jak wygląda budowa oka wewnątrz. No i oczywiście, żeby to zrobić, pani doktor musiała to oko przeciąć.
I to była kolejna rzecz, która o, powoduje u mnie takie aż taki wstręt, naprawdę to było mega okropne. Ciekawe, to było ciekawe, no generalnie te zajęcia były bardzo ciekawe i ja chciałabym nie brzydzić się tego, bo to jest, no według mnie jakby mało osób ma możliwość zobaczenia zwierząt tak jakby od środka, no ale niestety ja mam jakiś ten wstręt, lęk, nie wiem jak to nazwać, więc to było ciekawe. Ja potem jak wracałam do domu, ja się, wiecie, uczyłam tak chętnie z książek i tak dalej, gdzie nie miałam takiego bezpośredniego kontaktu z tym, ale w samym prosektorium no niestety bardzo się stresowałam. Kolejna rzecz, yy, i słuchajcie, to jest kanał o psach. Jeżeli i teraz też będę mówiła o psie, więc jeżeli jesteście wrażliwi, to po prostu włączcie film teraz i nie oglądajcie dalej. A jeżeli jednak ciekawość Was zżera, no to słuchajcie. Generalnie na tych zajęciach mieliśmy wyizolowane różne organy, części zwierząt, ale raz przyszliśmy na zajęcia i na stole leżały zwłoki psa. To był kundelek. Kundelek z palucha, jak się okazało. No i właśnie, mimo że wcześniej mieliśmy też jakby do czynienia z różnymi częściami, no tak jakby zwłok, to jednak zupełnie inne jest wrażenie, kiedy leży cały organizm. No i właśnie to były zajęcia, kiedy no, widzieliśmy całego psa, wiecie, normalnie w sierści, jakby z daleka po prostu jak wyglądało, jakby spał. On tak leżał, wiecie, tak na boku. No i jak tak się na niego patrzyło, no to wszystko jakby normalnie, ale jak się otworzyło jakby te łapki i tak zajrzało się do brzucha, no to tutaj wszystko było na wierzchu. No i z jednej strony jest to przerażające, jeszcze szczególnie właśnie jak my psiarze mamy te nasze psy i widzimy zwłoki psa, no to jest to okropne. Z drugiej strony trzeba przyznać, że jest to bardzo ciekawe, bo co innego jest uczyć się o tym, jak funkcjonuje organizm z książki, na podstawie schematów, na podstawie jakichś atlasów anatomicznych, a co innego jest zobaczyć to na żywo. No ale tak, jeżeli chcecie iść na kierunki przyrodnicze, szczególnie właśnie na uczelni, która proponuje do, dużo zajęć praktycznych, no to myślę, że gdzieś tam z tyłu głowy trzeba mieć taką świadomość, że coś takiego e, możecie mieć w programie, albo po prostu przed tym, jak wybierzecie sobie kierunek studiów, to dokładnie sobie przejrzyjcie program tych studiów, żeby potem nie było jakichś niemiłych niespodzianek, bo tak jak mówię, na te zajęcia trzeba było chodzić. I koniec, kropka. Jeżeli się miało za dużo nieobecności i nie udało się jakoś dogadać z prowadzącymi, no to trzeba było niestety za rok powtarzać te zajęcia. Ale żeby nie kończyć tak bardzo przygnębiająco, powiem Wam taką ciekawą, śmieszną, obrzydliwą też, ale śmieszną sytuację właśnie, jaka miała miejsce w tym prosektorium. No właśnie były jakieś tam zajęcia z, nie wiem co to było pokazane, jaki układ, nieważne. W każdym razie były na stole rozłożone jakieś preparaty, Czyli no po prostu jakieś tam wyizolowane organy zwierząt. No i tak jak mówię, to nie było za szkłem, to nie było jakoś tak niedostępne, tylko po prostu można było tego dotknąć, zobaczyć. No i prowadząca miała swoją książkę, na której pokazywała nam coś tam na schemacie i potem pokazywała, jak to wygląda, wiecie, tak na żywo. Na żywo. No i oczywiście tutaj miała rękawiczki, higiena, wszystko spoko i pokazywała długopisem. I tak, tu miała książkę, pokazywała, o zobaczcie, tutaj jest cewka moczowa, po czym pokazywała to samo na preparacie. Tylko że ona bardzo często dotykała tego preparatu i już samo to mnie mega obrzydzało, że ona dotyka tych preparatów, a potem swojej książki. Ja sobie wyobrażałam, jak ona potem wraca do gabinetu, coś chce sobie sprawdzić w tej książce, a ta książka jest cała, wiecie, brudna w tych preparatach. Ua, obrzydliwe. Ale jakby to nie było najgorsze, bo co raz zrobiła nasza pani prowadząca. Słuchajcie, pokazywała nam coś w swoim, w swojej książce, w swoim podręczniku, potem pokazała sobie coś tam na preparacie, dotykała tego preparatu długopisem i zagadała się. Zaczęła gadać na jakiś tam temat i w pewnym momencie wzięła ten długopis do buzi. Tak. I to nie tylko ja widziałam, ja sobie tego nie wymyśliłam, widziało to kilka jeszcze innych osób. Ja nie wiem, czy to już po prostu się wpada w taką rutynę, jak się pracuje w takim miejscu, czy się zapomniała, zamyśliła, zagadała. No ale zrobiła coś takiego i aż tak wszystko w środku mi się poprzewracało, jak ja to zobaczyłam. No więc tak wyglądały zajęcia w prosektorium zwierzęcym. Tak jak mówię, niektóre zagadnienia i to, co było na ćwiczeniach, nie były takie straszne, bo właśnie był trochę taki efekt, jakbyśmy byli w sklepie mięsnym. Ale czasami to, co widzieliśmy, naprawdę tak, no, aż uderzało. To było takie, no, jeżeli ktoś jest wrażliwy, to myślę, że jakiś traum można się nabawić. Ale słuchajcie, studiowanie biologii to nie tylko zajęcia ze zwłokami, jest też mnóstwo innych ciekawych zajęć, właśnie terenowych na przykład. I jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądają takie studia, to piszcie w komentarzu, może pojawi się więcej takich story time. No a tymczasem dziękuję Wam za oglądanie, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Słuchajcie, mnóstwo osób, e, które ogląda ten kanał, ja widzę statystyki, ja je widzę, e, oglądacie, ale nie subskrybujecie. Proszę, subskrybujcie, bo to pomaga zwiększyć zasięgi. E, zostawcie komentarz, łapeczkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!